So how widespread is this?
Gdzie już to stwierdzono? W 36 krajach.
All over the world.
Mamy doniesienia z całego świata.
It's been passed around now
Gdy umierasz, stajesz się jednym z nich.
Look, I have no idea what's going on.
Nie wiem, co się dzieje.
And what exactly is it?
Czym to dokładnie jest?
A virus?
Wirusem?
Appears to be a heartbeat once every 2 minutes.
Serce uderza co 2 minuty. To rzadko, by podtrzymać życie.
But it's certainly not enough to sustain life. And no country appears to be.
Żaden kraj...
I mean, are people going to start rising from their graves?
Czy trupy powstaną z grobów? Nie, jedynie niedawno zmarli. Nieważne, czy umrze się od kuli, noża, raka, czy ze starości. To dotyka wszystkich.
Nobody's dying.
Nikt nie umiera.
In the last 5 days,
Od 5 dni nie trafiło do nas ani jedno ciało.
if someone dies, they don't
Zmarli nie idą do kostnicy, wstają i wychodzą.
Well, what exactly are they?
Kim właściwie są?
Are they dead or alive?
Żywymi czy zmarłymi? Nie wiem.
Witam Was bardzo serdecznie w pierwszej i mam nadzieję nie ostatniej recenzji z mojej serii. Postanowiłem nagrywać tę serię z tego powodu, iż na początku gier nagrywałem, ale to nie było to, więc teraz przestawimy się na recenzję. Więc pomyślałem, że to może bardziej do Was trafi. Dzisiejszy film to Anonimowi pożeracze ciał. Jest to film taki zombie, jednak jakby nie do końca. Najpewniej jeżeli oglądaliście właśnie filmy typu na przykład Resident Evil, Dzień Żywych Trupów, nie wiem, The Walking Dead. Dobra, The Walking Dead to jest akurat już serial. Albo na przykład jeżeli oglądaliście film, wróćcie, ten serial Z Nation, który niedawno wszedł, no to już powinniście wiedzieć, że zombie to krwiożercze bestie, które chcą po prostu nas zeżreć, zabić, zamordować lub tego typu sprawy, prawda? Jednak ten film jakby... Dobra, nadal są tam takie wątki tego typu, tylko że te zombie jakby nie tyle stają się tymi zombie, co bardziej takimi, jakby to powiedzieć, zmartwychwstałymi, nieśmiertelnymi.
Właśnie, tak, nadal mają świadomość, ale no może powiem inaczej. Nie są martwi, ale nie są też żywi. No chociaż to też może nie do końca do was trafi. W gruncie rzeczy oni jakby nad sobą w miarę panują. Znaczy, no dobrze teraz powiedziałem, ale chodzi o to, że jakby nie mogą jeść tego, co ludzie, gdyż jakby to powiedzieć, haftują tym, prawda? Dlatego jedyna rzecz, którą mogą jeść, to są nasze mięśnie. I z tym mamy właśnie problem. Jednak nie wszyscy ludzie jakby postrzegają te zombie przez jakby nie do końca się z nimi oswoili, dlatego też stworzyli taki jakby oddział zwalczania ich. Tutaj właśnie widzicie trójkę takich znajomych, która chce się do takiego oddziału zapisać. Główną bohaterką jest o ta dziewczynka. Zaraz zobaczę. O ta dziewczyna. Miała ona problem z chłopakiem, który właśnie nie należy do tej trójki. Ona zostanie przez niego zaraz zastrzelona i stanie się jednym z tych zombie. Później pójdzie do takiego kółka, gdzie jakby się będzie z tym oswajać. Jakby, bo tak nie do końca. No ale później się niestety sprawy trochę posypią. No w gruncie rzeczy to powinniście sami to obejrzeć, ale ja wam trochę powiem, co tutaj będzie, gdyż no jakby nie wszystkie momenty są takie do ogarnięcia i jakby no ciekawe. I tutaj jest właśnie ciekawy moment, w którym o właśnie. Spróbujcie, puścimy.
Proszę, nie rób tego. Nie wiesz, jak bardzo cię kocham.
O, to jest właśnie ciekawe. Kochają, ale i tak ją zastrzelił. I to już, cóż, jest to w wielu, było to już w wręcz masie filmów, seriali i tym podobnych. No ale Cóż, to jest już trochę lekka przesada. To ją właśnie widzicie w tym jakby swoim kółku. O ten tutaj, ten z opaską należy do, że tak powiem, innego kółka, albo raczej będzie należał. On będzie należał do takiej grupy jakby zombie, która będzie walczyć jakby o swoje prawa. A dokładnie chce jakby zdominować z tego, co można później się dowiedzieć. Jednak nie będzie walczyć w tradycyjny sposób zombie. Idziemy hordą, żremy jak popadnie. Tylko tutaj już jest ciekawie, bo nie są to co prawda pierwsze zombie, które będą potrafiły używać broni, ale jednak to tak może nie wszystkim będzie odpowiadać. Więc tak, może przejdźmy do tej grupy, która będzie chciała jakby ubijać te zombie. Więc jakby to powiedzieć... Kurczę, o. To jest właśnie ich spotkanie takie, bo oni chcą dołączyć do tej grupy. Do takiej jakby pani komendant. Można to właściwie nazwać komendant. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to chodziło o to, że to jest jej imię, czy po prostu jest komendantem. Ona właśnie dowodzi tą grupą. I no tak, jeżeli jakby się na nią spojrzy tak trochę dokładniej, to można by pomyśleć, że jej rodzina zamieniła się w zombie i ona ich zabiła. Co jest już trochę chore, no ale jak na takie filmy przypadło, nie? Ale tak wróćmy może już trochę bardziej do recenzji, nie do streszczenia. Film. No film może wam przypaść do gustu. Tak, dobra, może niekoniecznie, ale jednak może. Dla niektórych może niekoniecznie się spodobać fakty o zombie strzelających, powiedzmy, z shotguna. No, ja tak myślę, że gdyby ktoś chciał obejrzeć coś w tym stylu, to by włączył po prostu jakiś film wojenny. Albo ten. No też niekoniecznie się może jakby właśnie też spodobać to, że zombie Nie są takimi zombie, które znamy i kochamy. To nie będą już takie krwiożercze zombie. To ten film by taki horror, ale ja bym bardziej obstawił, że to jest taki dramat, gdyż opowiada o trudnym życiu zombie. Prawda? Właśnie główna bohaterka później zostaje wylana z pracy, właśnie dlatego, że jest tym zombie. No ale później no, też nie może znaleźć pracy, gdyż jest tym zombie. I to takie zamknięte koło. W pewnym momencie ona się jakby przekonuje do naszego mięsa, mięsa ludzi. I tak, no właściwie na samym początku to jest trochę takie wręcz dziwne, ale jednak. Właśnie grupą tych ludzi, przepraszam, mała usterka. Już. Taka jakby, no, nazywają ją mamą, która także jest zombie, żeby nie było. No i tutaj właśnie widzicie ich kłótnię. Ja to trochę może cofnę, żebyście mogli trochę to obejrzeć.
Nie jedziemy i tyle. On umrze. Pojedziemy do Petera i go zszyjemy. Co? Zobacz, jaką ma dziurę. Nie żartuj. Tu nie ma demokracji. Ja wydaję rozkazy, ty je wypełniasz. Jarzysz? Nie chcesz, to zmiataj. Wypuść mnie. Wezwę karetkę.
No i właśnie stąd widać, że ta jakby pani komendant jest trochę jakby nie do końca ogarnięta. Ale no cóż. Ogólnie film ja bym ocenił na tak 7 na 10. Byłaby większa ocena właśnie, gdyby nie to, że jakby nie dochodzi do takiego normalnego zombiowania, że tak powiem, bo nie wiem, jak to można inaczej nazwać. Ale dla niektórych może to być naprawdę ciekawy odskok od tego, co zwykle się oglądało. Film bardziej mógłby przypaść właśnie dla tych, którzy wolą takie ala dramaty, bo ten film właśnie do tego się zalicza, ale dla fanów zombie też może przypaść do gustu. I mam nadzieję, że ten film nie będzie wam jakby... nie zepsuje wam świadomości, że zombie mogą jednak być psycholami. Prawda? Co pokażę w następnej recenzji. Następna recenzja filmu... Nazwy zapomniałem, ale no, będziecie mogli to obejrzeć. Mam nadzieję, że recenzja wam się spodobała i że będziecie oglądać dalej, a raczej resztę recenzji. Ja się postaram nagrywać co tydzień. No, chyba że będę miał więcej czasu. Ogólnie nie będą one długie, ale tak do 15 minut. No, ale mam nadzieję, że wam się spodobają. Więc żegnam. Proszę o subskrypcję, lajki i co jeszcze możecie. Żegnam.